Cześć! Dzisiaj spróbujemy y, strzelić w okienko dziesięć razy pod rząd. Ciekawe, czy nam się to uda. Jo pierdziele! Pierwsze okienko, ale, ja, ale ładne. Dobra, drugi raz. Czy to wyjdzie? Dobra, prawie, ale może być. Dobra, trzeci raz. Dobra. Dobra, można zaliczyć. Dobra, czwarty raz. Dobra, nice! O, dobra, czwarty raz. Dobra, nice. Y, teraz piąty. Próbuję. Dobra, nice! No dobra, już chyba szósty. To, prób to próbuję, bo jeszcze zostało cztery. Dobra, nice! Dobra, teraz, y, dobra, zostały tylko trzy, y, y, trzy strzały w okienko. Y, Subskrybujcie kanał i lajkujcie. Dobra, a ja jadę. Dobra, dobrze jest, widzowie. Dobra, teraz ósmy. Lecę. Kurde! Dobra, widzowie, jeden raz się nie udało, nic to nie szkodzi, więc lecimy. Jeszcze, jeszcze zostało dwa. Dobra. Bo widzowie, jestem nubem, muszę przyznać, bo dwa, się, dwa razy się nie udało. Teraz już ostatni raz, subskrybujcie. Dobra, widzowie, czy strzelę? Dobra. Dobra, widzowie, jutro nagram y, odcinek o jakiejś, nie wiem, y, trzynastej. Jeśli tak, to wpadajcie i subskrybujcie kanał. Pa! I łapkę w górę. Cześć, pa!